Hej, cześć, dzień dobry kochani, witam w nowym vlogu, takim bardzo, bardzo szybkim. Tak jak Wam mówiłam, chciałyście zobaczyć moją stylizację buty w ręku na mm, komunie. Także zakupiłam sobie taką właśnie marynarkę ze spodniami. Tak się to prezentuje, mogę Wam z butami pokazać. Czy będzie? Będzie ładniej. Oczywiście nie wiem, czy tutaj sięgnie mi, o, chyba sięgnie. Także tak to wygląda w całości. Nie wiem tylko, wiecie co, czy nie wziąć sobie tej bluzeczki. Trochę powiem Wam, długie mam te spodnie. Czy nie wziąć sobie tutaj, włożyć trochę do środka. Także zaraz tutaj obmówię z mężem, czy to nie włożyć sobie, nie lepiej będzie. O, i taka stylizacja. Do tego jeszcze był taki paseczek, ale nie wiem, czy to zakładać, bo on jest czarny ze złotym i tak mi tutaj jakoś mało pasuje. Yy, jeszcze torebkę, yy, może przyniosę, to Wam jeszcze pokażę torebkę. No i nie mogę znaleźć, kochani, standardowo, jeżeli chodzi o biżuterię, już Wam się przyłączam. I kochani, tutaj Wam się przełączyłam. Powiem Wam, że długie mam te spodnie, będę musiała chyba tak trzymać. Chyba że ten pasek wezmę awaryjnie, może mi coś tam e, podtrzyma. Jeszcze nie mogę znaleźć, słuchajcie, nie wiem gdzie wsadziłam pierścionki y, i ten, i zegarek. Ło, spieszę się już bardzo, wiedziałam, że tak będzie, że to tak właśnie y, szybciutko. I kochani, e, włosy, tak widzicie, takie fale, makijaż sobie sama zrobiłam, tu dużo nie ma, jeszcze przeczeszę tylko rzęsę jedną, e, trochę cienia, mm, szminka. Tradycyjnie tak robię, podkład i to wszystko. Jest już pół do jedenastej, słuchajcie, my na jedenastą, więc w sumie to już się powinna zbierać. Biżuterię mam, ale gdzieś, nie wiem, gdzieś wsadziłam. Może jeszcze znajdę yy, przed wyjściem. No i tyle, kochani. Także chcieliście zobaczyć, tak to wygląda. Powiem Wam, że nie wiem, zawsze wolę jakoś sukienki, ale gdzieś w tym roku mnie naszło, gdzieś zobaczyłam, spodobało mi się, więc stwierdziłam, dobra, wezmę. Tym bardziej, że może marynarka się przyda, yy, później będzie do yy, wykorzystania. Także tyle, kochani. Pozdrawiam wszystkich bardzo, bardzo cieplutko. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze, piszcie, jak Wam się podoba moja stylizacja. Tak mówię, nie wiem jeszcze co z tą bluzeczką zrobić, bo tak w sumie nie mierzyłam dawno tego. Włożę sobie może do środka i zobaczę jeszcze z tym paseczkiem, a jak nie, to po prostu tak. Torebka tam widziałyście chyba taka beżowa, jak coś to Wam jeszcze później dogram tą torebkę, bo już teraz nie zdążę. Także buziaki dla Was, dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że kogoś zainspirowałam <laughs> do y, ubrania się na komunię, czy nawet tam gdziekolwiek można, przecież i na co dzień, czy do kościoła, czy na jakiś tam spacer niedzielny też można y, się tak ubrać. Także dzięki, buziaki, do zobaczenia, cześć. Kochani, odnalazła się y, pod gdzieś była na stole pod zeszytem, także pierścionek, zegarek. E, tutaj mam Pandorę, dwie te bransoletki, ten pierścionek, kolczyki e, takie, łańcuszek jeszcze miałam mieć, no i torebkę sobie wzięłam taką, ona jest trochę felerna, bo ona się trochę odpina, może mi tu coś zagiął, ale na takim właśnie złotym łańcuszku, także biorę taką i już praktycznie gotowa. Okulary słoneczne w dłoń, bo powiem Wam, że się fajna pogoda zrobiła w porównaniu do tego, co było wczoraj. E, no i tyle. Aktualizacja szybko. I hej kochani, witam ponownie. Jeszcze stwierdziłam, że coś dogram, w sumie już przyjechaliśmy do domu, dlatego że po prostu ja y, chciałabym się już położyć, bo jednak takie, wiecie, siedzenie y, dłużej, no też y, no takie długie siedzenie. Chociaż tam trochę, wiecie, było, zobaczcie, jak ładnie słońce y, świeci. Dzisiaj piękna pogoda się zrobiła. Y, takie siedzenie właśnie dłuższe, y, no jednak to wszystko takie skurczone, poza tym, wiecie, w staniku cały czas tutaj te druty jednak, to wszystko mi już ciśnie, także przychodzę tutaj tylko do Was jeszcze pogadać trzy minutki, cztery i już rozbieram się z garniturku i, i tyle. Powiem Wam, że na dzisiejszą pogodę to idealnie sobie wybrałam właśnie ten, tą yy, kreację, dlatego że dzisiaj, no teraz wracaliśmy z osiemnaście i sześć. Słoneczku bardzo fajnie, ale też nie było mi jakoś, wiecie, gorąco, no tym bardziej, że większość jednak siedzieliśmy na sali, a nie na słońcu. Na słońce tam na chwilkę z mężem wyszliśmy sobie na kawkę, tam jeszcze była taka sesja zdjęciowa, foto, więc też chwilę tam posiedzieliśmy, takie, wiecie, wyjścia. Trochę za dużo też tak nie chodziłam, bo jednak powiem Wam, na tym obcasie <laughs> dawno się nie chodziło i na tej szpileczce tak trochę ciężkawo, a nie wzięłam sobie innych butów na zmianę, chociaż źle zrobiłam, bo mogłam wziąć na zmianę, a po prostu, wiecie, paska nie wzięłam i może w sumie dobrze, bo i tak jednak miałam tą bluzeczkę, wiecie, wypuszczoną tak yy, luźno i w sumie myślę, że fajnie, e, dlatego, że kicia <laughs> odeszła mi pod nóg.
Wróciliśmy właśnie, jej dałam jedzonko, także sobie zjadła. I wiecie co? No i tak miałam w sumie luźno, tak puszczoną, więc o, jeszcze Wam się tak pokażę. Nie wiem jak tam, co tam nagrałam i co tam wyszło. Więc powiem Wam, że w sumie jestem zadowolona z tej kreacji i dobrze, dobrze wybrałam. O, coś tak się ściemniło jakoś. Dobrze wybrałam, bo właśnie na tą pogodę super. Jestem zadowolona, dobrze mi się to sprawdziło, w sumie się nawet dobrze w tym czuję. Wszystkim się kolor bardzo podobał, to jest taki róż mocniejszy, ale wszystkim się właśnie bardzo ten kolor podobał, mówili, że śliczny kolor. Dajcie właśnie znać, jak Wam się podoba. No i włosy widziałyście, już wcześniej widzieliście. Stwierdziłam, że jak cały czas mam proste włosy, to trochę je tutaj pokręcimy, więc tak wszystko tak wiecie, na luźno, żeby to nie była taka spięta jakaś fryzurka, taka o spięta, że tam na sztywno coś, nie, to jest wszystko takie mięciutkie, luźne, fajne, tak jakby wiecie, sobie człowiek sam coś tam kręci i to tak miało być taki właśnie efekt, żeby to tak wyglądało. No, biżuterię chyba Wam mówiłam, że w końcu znalazłam, na stole była pod zeszytem przykryta. I tyle, makijaż robiłam sama, włosy układała mi fryzjerka, no mówię, ten garnitur kupowałam sama, albo pewnie będziecie pytać. Ja kupiłam z Facebooka, z transmisji, ja już Wam pisałam, tam nieraz odpowiadałam, nawet był filmik z ciuchami z Diamond, ja kupuję Diamond, ceny hurtowe od nich i powiem Wam, że jak wyszła właśnie kobitka w tym garniturku, to mi się tak spodobało, to było jakoś, nie wiem, w marcu czy w kwietniu jakoś kupowałam i stwierdziłam, że wezmę, bo mi się właśnie przyda taki garnitur na komunię. Także kochani, nie wiem, bo mi przerwali, nie wiem na czym skończyłam, ale ogólnie było bardzo fajnie na komunii. Kuchnia bardzo dobra, ja miałam takie też lekkostrawne posiłki, miałam taki rosół delikatny i pierś kurczaka później z ziemniakami. No tam była jakaś surówka, kapusta, marchewka, no to troszkę, troszeczkę tak marchewki. No i co jeszcze? No i później tam było, powiem wam, dużo, teraz w sumie żeśmy wyjechali, jest przed, po siódmej już jedenaście i powiem Wam, że, że jeszcze było jedno danie, ale myśmy już właśnie wyjechali, także powiem Wam, że full wypas, jeżeli chodzi o jedzenie. No oczywiście ja tam okrojone wszystko jadłam, coś tam takiego, co mogłam zjeść, to, to wiecie, to jadłam. No i bardzo przyjemne miejsce, sala duża, tam było w ogóle ileś tych komunii w jednym, ale bardzo, bardzo fajnie, sympatycznie.
Było także, no, bardzo fajnie, fajnie spędzony czas, ale no mówię już w sumie było na jedenastą komunia, czyli tak dwunasta, pół do pierwszej byliśmy na sali, więc w sumie do tej pory to i tak długo, wiecie, wysiedziałam. No, ale już w tej chwili właśnie przyjechaliśmy, ile tam, piętnaście minut temu, może więcej trochę, trzeba się przebrać, rozebrać i już po prostu odpoczywamy, chillujemy. E, także tak, kochani, tak jak mówiłam, malowałam się sama, tak jak zwykle, nic, wiecie, spektakularnego. Dużo właśnie robię roboty, żeby właśnie, wiecie, brwi, rzęsy, e, e, znaczy no rzęsy zrobione, brwi i e, to też dużo, wydaje mi się, daje. I szybciej się człowiek też maluje, bo tylko, wiecie, podkład, trochę bronzera, trochę rozświetlacza, trochę tam dałam cienia na oko i to w sumie wszystko. I szminkę, tak? No i jakbyście się pytali, właśnie to mam z Diamond, ceny hurtowe z Facebooka, z transmisji. No i tyle, kochani, nic tam więcej. Buty takie jak miałam, tą koszulkę też właśnie kupiłam tam u nich, ona jest tak na takich ramionczkach cieńszych, ale powiem Wam, że dzisiaj nie ściągałam tego w ogóle, bo nie było takiej potrzeby, wiecie, na sali też jakaś tam klimatyzacja, więc cały czas praktycznie byłam tak i byłam nawet zadowolona, bo wiecie, niekoniecznie też lubię się tak tutaj rozdziewać e, właśnie na takich ramionczkach, jak coś to wolę, wiecie, dłuższe te rękawki, ale tutaj akurat wszystko, mówię Wam, super mi spasowało, więc e, idealnie. I tyle, kochani, nie zanudzam Was już, odpoczywajcie, miłego wieczorku Wam życzę, miłej jeszcze końcówki niedzieli. Pogoda się zrobiła piękna, bo wczoraj właśnie padało, zimno było od razu w domu, zimno na dworze, tak wiecie, nieprzyjemnie. Także dzisiaj się dzieciom udała pogoda, komunia, udało im się właśnie to wydarzenie w fajnej pogodzie ze słoneczkiem. Może za gorąco, wiecie, bardzo nie było, ale to też w sumie dobrze. E, tak akurat, nie? Ta pogoda idealna. E, I co, dzieci do komunii było mało, bo tylko akurat dwanaście tutaj szło, więc nie było za dużo, więc też ludzi w kościele jakoś bardzo dużo nie było, więc akurat jeszcze tam sobie, wiecie, siedliśmy, e, mieliśmy miejsce w kościele, także też fajnie, nie trzeba było stać całą godzinę. E, także no, zadowoleni jesteśmy, pojedzeni, idziemy odpoczywać, także dziękuję bardzo za oglądanie. Piszcie, co tam u Was, co porabialiście dzisiaj. Może ktoś też miał komunię, może idziecie w przyszłym tygodniu, bo teraz maj, czas komunii. Także dajcie znać, piszcie, chętnie poczytam Wasze komentarze, bądźcie aktywni, jest mi naprawdę bardzo miło i dziękuję za każdy komentarz, za każdą buźkę, serduszko. Jesteście naprawdę niesamowici. I dziękuję Wam bardzo już dzisiaj. Do zobaczenia. Widzimy się w kolejnym vlogu. Buziaki dla Was, papa.